Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak i witam was w kolejnym, chyba już ósmym odcinku CS-owych misji. Nie wiem, czy pamiętacie co teraz, ale dzisiaj będziemy walczyć o gwiazdkę, słuchajcie, o blablabla. Tu jest, słuchajcie, misja z gwiazdką. Versatility is the key. Tutaj, słuchajcie, przenosimy się na tryb Demolition, demolka chyba po polsku się to nazywa tak dokładnie. I tutaj muszę zdobywać kille. W ogóle w życiu chyba nie zagrałem w Counter-Strike'u w trybie demolka, więc nie mam pojęcia, na czym to polega. Być może część z was się teraz śmieje i sobie myśli, Boże, co za koleś, w ogóle gra w CS tyle godzin już i w ogóle nie obczajał trybu demolka. Faktycznie nie obczajałem, bo ja zawsze grałem po prostu matchmakingi i inne ligi, i mecze drużynowe na tym najwyższym topowym poziomie po prostu. Ja nie mam czasu teraz na takie słabe gierki, jakieś demolki czy jakieś inne uproszczone coś. Teraz, słuchajcie, dopiero się za to zabieram wszystko. Dopiero teraz jest na to czas. No i za momencik chyba się przeniesiemy na serwer, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Będę musiał zdobywać fragi, po prostu nie ma chyba żadnej broni, jest tylko napisane, że jeżeli jest z Lake Collection jakaś broń, ale nie wiem, czy jakąkolwiek z Lake Collection mam, zaraz zobaczymy sobie, czy możemy sobie złapać jakieś dodatkowe punkciki. Która to jest Lake Collection? Jeszcze tego nie znajdę w życiu pewnie. Cobble, Cobble, Cash, Rising Sun. No bo to wszystko jest Bloodhound, ok. Cobble, Overpass, Bank. To nawet nie wiem, co to jest. Safe House to jest chyba, o. Italii, Italii. Lake, o, tu jest Lake, słuchajcie, Collection. Mam Lake Collection, zaraz zobaczymy w takim razie, co z tego mogę sobie ustrzelić. SG553, pompa. No dobra, zamieniam sobie to. To jest broń terrorystów i w sumie to też mogę sobie zamienić na razie. I mogę sobie, chociaż to też mogę sobie zamienić w sumie. I to jest Lake i mogę sobie postrzelić za to snajperki w sumie. Czemu nie? Ewentualnie z Galila. Czyli musimy pójść do strony terrorystów najlepiej. To sobie jeszcze powalczymy o dodatkowe punkty doświadczenia i lecimy w takim razie z koksem. Dobra, jest misja.
We've launched 5 unsuccessful attempts on Server's life.
Także dzisiaj bez Skara 20 Grotto, tak jak macie na koszulce.
Traded us twice by using bad use of practice.
W ogóle koszulki, słuchajcie, jakby coś macie do kupienia na stronie richzone.eu, macie link w opisie, jeżeli ktoś myśli sobie teraz nad jakąś fajną koszulką CS-ową, to macie tam dwa moje wzory właśnie z Grotto i z konfiguracją haksów, także zawsze będę was chętnie zapraszał na stronę richzone.eu, żebyście sobie obczaili koszulki, a my tymczasem sobie szukamy trybu demolka i zobaczymy, co tam się będzie działo.
If that happens to you, you need to
Mam nadzieję, że slot po stronie terrorystów będzie wolny. Safe house, ok. I tutaj trzeba zdetonować bombę. Ok. Jest po stronie terrorystów nawet slot.
Dobra, na razie nie będziemy stać chyba na żadną autosnajperkę, ale... A nie, czekajcie, to jest w ogóle tak to wygląda. Ja może tutaj sobie zdobywać fragi. Dobra, to zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie wyglądało dokładnie. Mamy na razie dwa boty. Ale nie szkodzi. Dobra. O kurde. No i wszyscy nie żyją. Co się stało z tymi ludźmi? Ja mam bombę. No, w końcu. Kto gdzieś jest? No. No dobra. Nie ma bomby podłożonej. A chyba tu jest bombsite. O, tam przy sejfie. A, no bo to trzeba wysadzić safe. Dobra, P90. To chyba znowu sobie wjedziemy na górę domku i sobie puszniemy. Izak, to ty? Tak, to ja. Dobra. Możesz, kurde, blade. Jezus Maria. Ja się tutaj trochę cykam, nie? Kurde, blade. Ależ kurde, nie zdążyłem zwiać, cholera jasna. No nie zdążyłem zwiać przed nim. Mogłem sobie przeładować broń wcześniej, ale to jest strasznie szybkie to wszystko. I tutaj będziemy mieli dopiero opcję na samym końcu z tego G3 SG1 strzelać. No dobra, muszę 20 fragów ustrzelić, na razie mam 4. Dwa fragi na rundę to nie jest zły wynik w sumie, chociaż przydałoby się więcej, nie? Dobra, znowu kurczę, lecimy. Ależ się przyczaił w okienku. Mogę sobie wziąć bota? Nie, już nie ma. Kurczę. Wiecie, słabo znam tą mapę niestety. Ale okej, runda dla terrorystów, dobrze jest. Do ile się to w ogóle gra? 17 rund jeszcze zostało, no spoko. To może w tyle rund się uda. Dobra, Deagle. Kurczę, patrzcie na tego skina, to jest dopiero, nie? Jaki to jest ładny Deagle. Wygląda przekozacko, nieprawdaż? No, otwieraj. Headshot. On tam jest w tym oknie? Nie, już nie żyje. No niech to szlak by ciężki trafił. Krew nagła zaleje. Dobra, teraz nowa. Trzeba się no, chociaż mogę spuszować sobie górę i sobie wjechać po prostu na szybko. Mam niezłego respa, a to sobie wjadę na szybkości, słuchajcie. 6 fragmentów, jeszcze 14, ale to jest do zrobienia chyba na jednej mapie, jeżeli pójdzie dobrze. Po zmianie stron, jeszcze po stronie CT, jak będę bronił BS-a, to może być jeszcze łatwiej. Kurde blade, co się tutaj dzieje? To jest masakra. Tam się z noża zabijają.
Kurde, tam jest gość. Przyczajony. No niech to szlak, no nie zdążyłem do niego dojść. Nie chciałem do niego strzelać takiej odległości, bo mnie zobaczył i kurde miał przewagę broni jednak. Dobra. O kurde, już było na styk. Powinien mnie zabić, nie? Dostałem achievementa. Coś, nie? Tak? Dostałem jakiegoś achievementa w tej rundzie. Po 250, ale to jest lepiej niż pompa, słuchajcie. Z tego będzie się lepiej strzelało, wam powiem szczerze. Więc nie narzekam. A pójdziemy sobie teraz dołem, przez drzwi po prostu. Orzesz, kurde, co ten koleś zrobił? Gdzieś na górę poszedł. Ja też pierdzielę, wszystkich słyszę, nie? Stresuję się. Jestem sam, więc to jest zajebista opcja, żeby kurczę w tej rundzie jeszcze powalczyć. No ależ kurczę, nie zauważyłem skąd. A ten jeszcze dobrze strzelał. I teraz z Glocka w dodatku muszę strzelać. No dobra. Może jeśli Glockiem mam dodatkowego flesza w gratisie. No dobra. To możemy zrobić coś ciekawego i sobie zrobić na przykład wjazd tutaj. No żeż kurde. Widziałem go. Coś się czai na respie jeszcze? A, na zewnątrz jest. A, cwaniaczek widzę. Kurde, patrzcie jaki ninja. No nie no, kurde blade, no wychylił się. Ja miałem gównianą broń. Z tego kurde Glocka to niewiele mogę zrobić. Tu będzie ciężko, ze scoutem. Ile mi brakuje fragów? Jeszcze 8. Kurczę, dobrze idzie w sumie. 13 rund do końca. Kurczę, pójdziemy sobie na zjeżdżalnię i sobie stamtąd postrzelamy. Dostał strzał, ale fraga nie ma.
Jest, dorwałem go. No, poważnie? Poważnie? Co to za miejscówka? Co za koleś, jak on się przyczaił? Co za miejscówka, no nie wierzę po prostu. Co to było? Dramat po prostu, dramat, słuchajcie. Nie znam jednak tych miejscówek chyba na tej mapie, wiecie? No kurde, nie trafię go, nie? Jezus Maria, w końcu. Kurde, nie jest mój. No niech to szlak by ciężki trafił. Dobra, teraz mogę dostać bonusowe punkty doświadczenia. Z tej broni, spoko. Nie, słuchajcie, widzicie, ja przez weekend w ogóle nie grałem w CS-a specjalnie, więc mi niestety znowu moje umiejętności z AWP spadły. Aż byłem taki mocny z AWP, nie? Ej, no i kurde, niech mi to ktoś do cholery wytłumaczy, nie? Boże, z tego się strzelać przecież nie da. To jest jakieś, kurde, gówno maksymalne ta to snajperka, nie? Koleś spadł i się zabił. Jeszcze mi fraga dobija. Nawet mi dobija, bo kurczę, bo ta broń jest tak beznadziejna, że się w pale nie mieści. Co za badziewie. Dobra, 15 fragów jest, jeszcze 5 potrzebuję, słuchajcie, więc nie ma tragedii. Tak, to ja. Dobra, M4A4, początek, spoko. Trzeba sobie znaleźć dobre waypointy, słuchajcie, żeby ich łapać po prostu szybko, żeby szybko mieć pewność, że już... Przecież nie, no kurde, musi mi się udać przecież, nie wiem, do ilu się gra, do 10, do 11? Ożeż kurde. No tamten się przyczaił, ale schował się za drzewem i się czaił na mnie specjalnie, nie? No to trzeba właśnie na takie rzeczy uważać na takich mapach, nie? Jeżeli ktoś zna taką mapę, to zna te miejscówki, kurczę. Ja nawet go nie zauważyłem specjalnie, żeby tam ktoś stał, jak wchodziłem, nie? Dopiero jak zaczął do mnie strzelać. I tak miałem farta, że go zdążyłem zabić w ogóle. Dominuje Blood Tigera. A, chciał się czaić. Chciał się czaić i tak się skończyło właśnie. Dobra, chyba teraz sobie pójdziemy do domku na szybko. Tym bardziej, że mam P90, to trzeba, kurczę, wyjechać po prostu na blisko. Dobra. Pędzimy po prostu na szybkości. Wjeżdżamy od razu na górę. I tutaj będzie niespodzianka pewnie zaraz. Nawet nie.
Łożesz, kurde. A ten jaki cwaniaczek, też znał jakąś miejscówkę, cholera jasna. Gdzie on w ogóle wszedł? Czy on wszedł przez okno i on się tutaj schował? Zaraz zobaczymy, co on zrobił. On chyba tutaj faktycznie wszedł. Chyba że wskoczył sobie... Nie, to okno było dopiero teraz się zbiło. Czyli on sobie wszedł i schował się w kiblu. No może miał potrzebę faktycznie. Znaczy ja rozumiem, czasami jest potrzeba, żeby skoczyć do toalety w takich stresujących momentach. Tak to jest z ludzkim organizmem, że jak się człowiek stresuje, to czasami musi pójść do toalety. Być może tak z nim było faktycznie, że się zestresował chłopak, no. One on one situation, oj. Już dokładnie wie, gdzie będzie przeciwnik, ma gigantyczną przewagę terrorysta, ale i tak nie daje rady. 8 do 4. Nie wiem, ile tej rundy jeszcze, do ilu to się gra dokładnie. Nie, jest 20 rund, czyli do 11 powinno być, nie? UMP. No dobra, niech będzie UMP. Jest tam gratisowy granat. Nie wiem, czy w ogóle jest sens gdziekolwiek go rzucać. W sumie. Zabiłem gościa z Gnade'a, no proszę. <laughs> Ten najdzik wymierzony tam, to nie ma friendly fire, nie? Więc ten najdzik tam wymierzony był w sumie idealny. Dobra, Deagle jest 9-4, kurczę, potrzebuję jednego fraga, czyli w sumie już praktycznie końcówka, ale to i tak trzeba uważać, bo to się i tak może się potoczyć bardzo źle. Dobra, tu trzeba się schować nieco, bo tam może się wychylić gość. Dobra, na plecy. No to właśnie trzeba uważać, słuchajcie, bo kurde, tutaj są takie kampuchy, że to się w pale nie mieści, nie? Ja tam chciałem sobie skrócić, a patrz, a to się kurde przyczai się na tarasie, no. Co on robi? No patrzcie, no, co, jaki glamour koleś, no. Ale patrzcie, i w sumie idealnie. 20 fragmentów, potrzebujemy jeszcze jednej rundy. A ja to z pompą wykeruję od razu, więc to na luzie, słuchajcie. Nie ma jak w ogóle wchodzić na plecy gościom, bo zawsze się ktoś przyczai na takiej pozycji, że po prostu nie mam żadnych szans. Ajajaj. No ale dobra. Wyzwanie, o, patrzcie, jeszcze bota mogę sobie wziąć. No po prostu pięknie, nie? Żyć nie umierać. Dobra, teraz pytanie, gdzie ktoś się przyczaił? No i tam się przyczaił. I proszę bardzo, i misja skończona, słuchajcie. 15 minut, dostaję gwiazdkę, <clears throat> więc jest pięknie. Jaki bonus? Nie dostanę bonusa żadnego, czy nie zabiłem nikogo z tamtego SG? No przecież zabiłem kogoś. Przecież zabiłem kogoś, absolutnie. Dobra, ale musimy sobie teraz ogarnąć, słuchajcie, od razu te skiny, bo... Heavy. Gdzie to jest strona terrorystów w ogóle? Kurczę, nawet nie wiem, widzicie, gdzie to jest. Ale potrzebuję sobie zamienić coś na pewno. Rifles. Tutaj to będzie? Nie. Tutaj jest grotto. A nawet nie wiem, gdzie jest ten. Gdzie to się zamienia na terrorystów, cholera jasna. Są kosy.
A, tu się zmienia. Dobra, tu się klika. To sobie to teraz zmienimy. Galila Echo chyba sobie weźmiemy. Zresztą ten Chatterbox też jest spoko, ale słaba jakość. Ewentualnie Rocket Pop. On też wygląda ładnie całkiem. Minimal Wear. Dobra, bierzemy sobie go w sumie. Jak jest z nowej operacji, to sobie go weźmiemy. Tu sobie weźmiemy coś, też szału nie ma, widzę. To sobie weźmiemy to. Tu mamy Cyrexa, oczywiście sobie też to weźmiemy. A, bo ja nie miałem strzelać z tamtego, tylko z tego. Nie z to snajperki, tylko z tego SG, no tak. Dobra, to wszystko się wyjaśniło już. Dobra, i mamy sobie wszystko już poprawione chyba, tak? Jeszcze shotgun? Tu w ogóle nie mam niczego. Quicksilver, no oczywiście, że Quicksilver. Replace both teams. Tu sobie weźmiemy origami. Tu coś sobie weźmiemy. No oczywiście, że sobie weźmiemy. Pięknie. Jest dobrze. Wszystko jest, słuchajcie. Dzięki serdeczne, że obejrzeliście kolejny odcinek CS-owych misji. Wbiliśmy kolejną gwiazdkę. Będzie można walczyć o kolejne. No i być może sobie niebawem zupdate'ujemy tego Challenge Coina, Bloodhounda oczywiście. Także jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i zobaczymy się w kolejnych misjach CS-owych. Trzymajcie się ciepło, strzała, do zobaczenia. Cześć!